Normalnie przestań! To James jest naszą gwiazdą, nie ty!
Ale gwiazda się nie pojawiła! Ech. Ech. Te nieszczęsne płetwy!
O nie, moje lilie wodne! Moja czapla! Moja scenografia!
Dzwońmy lepiej po strażaka Sama.
Pożar na basenie. Żabia fantazja stanęła w płomieniach.
Słuchajcie, pożar na basenie. Żabia fantazja stanęła w płomieniach.
Dzięki, widzimy się na miejscu.
Część do Wenus, część do Jupitera.
Nie zdążymy, kapitanie. Tom, halo, możesz mnie zabrać?
Jasne, robi się!
Lecimy na basen!
James? James! O nie!
Patrzcie, leci Tom! I Sam! Sam też!
Zostańcie na swoich miejscach!
Słuchaj, nigdzie nie ma Jamesa. Miał zatańczyć wielki finał, ale...
James jest zamknięty w przebieralni!
Co? Ale dlaczego zamknięty?
No bo ja chciałem być gwiazdą i zakleiłem mu drzwi. Strasznie, strasznie przepraszam, ale skąd miałem wiedzieć, że będzie pożar?
To w tej chwili nieistotne. Trzeba ratować Jamesa. Problem polega na tym, że nie mamy sprzętu.
O rety, co ja narobiłem?
Tom, zrobimy tak. Wracaj do nas jak najszybciej. Lecę w tej chwili do przebieralni. Jeszcze się nie pali, ale to kwestia czasu. Jesteś gotowy?
Tak, prawie. Nabieram wody.
Ratunku, na pomoc!
Nie bój się, mały! Cofnij się!
Wujek Sam!
Ech. Wszystko w porządku, będzie dobrze. Tom, my gotowi!
Ja też sam. Elvis?
Elvis gotowy! No, nie martw się, kontroluję sytuację.
James cały i zdrowy, ale trzeba ugasić pożar. Tom, nabieraj wody!
Węże też się przydadzą.
Kiedy słyszy alarmu dźwięk, gotów jest ratunek nieść. Problem masz, do Sama dzwoń, poda ci pomocną dłoń. Więc nie ma się co bać, na straży stoi sam, spokojnie możesz spać, bo czuwa sam, ma odwagę jak lew. Jest tam, gdzie dzieje się źle.
Strażak Sam.
Urodziny Sama.
Joe, naprawdę świetna robota. Sam będzie zachwycony.
Ale bomba wygląda jak prawdziwy Jupiter.
Nieźle, ale jak to działa?
<laughs> Prosta sprawa. Wystarczy przesunąć dźwignię do przodu i jedzie.
Uwaga! Sam się zbliża. Jeśli zobaczy swój prezent przed urodzinową niespodzianką, nie będzie żadnej niespodzianki.
Dzień dobry!
Cześć, cześć. Witam wszystkich.
Ja, ja tylko, ja się cieszę się, bo dziś masz urodziny, juhu.
Dzięki, też się bardzo cieszę, że mam urodziny. Juhu.
Uhuhuhu. Ja też, ja też. E, tak, o rany, tak się cieszę. I nie wiem, czy wiesz, ale Dilys szykuje ci ogromny tort. Uhuhuhu.
Ojej, serio? No to bardzo mi miło. E, no to ja wracam do remizy.
Pa, pa, wujku!
Oj, tato, czemu ty zawsze musisz robić taki wstyd?
Daj spokój, mała, i tak mnie kochasz. Chodźcie, zapraszam na herbatę. Dziewczynki, pilnujcie go jak oka w głowie.
Jasne, nie ma sprawy.
Słuchaj, ty się nic nie przejmuj, ja się wygadałem o torcie.
Pilnować jak oczka w głowie, tak? Jak się pobawimy, to się nie zgubi.
Co? Ojej, lepiej nie, bo jak się ze... zepsuje.
Eee...
Dzień dobry, kapitanie, może pomogę?
Nie, nie ma mowy. Dziś masz urodziny? Usiądź sobie wygodnie i odpocznij trochę. Dam sobie radę, jestem kapitanem.
Aha, jak pan sobie życzy.
Będziemy ratować dzieciaka na koniu. Pojedziesz z nami, dobrze?
Oczywiście.
I ktoś jeszcze by się przydał. Arnold! Chodź, chodź, nie ma czasu. Eli, pamiętaj, żeby wyłączyć syrenę. Nie chcemy wystraszyć zwierzaka.
Jasne, Sam, zrozumiałam.
Ściągnijcie mnie stąd! A w ogóle w telewizji to lepiej wygląda.
Eli, podjedź jak najbliżej. Ja zajmę się Normanem. Potem powolutku będziemy wyciągać konia. Arnold, spróbujesz go uspokoić.
Serio?
No pewnie, poradzisz sobie.
Cześć. Jestem Arnold i w ogóle nie ma się czego bać.
I już po strachu. Wracamy na ląd.
Feniks zaraz cię wyciągnie. Słuchaj, nie wiem, czy wiesz, ale ten Feniks to terenowy wóz z napędem na cztery koła.
Dobra robota, kolego.
Dzięki za drugą szansę, naprawdę dzięki.
Świetnie się spisałeś. Gdybyś szukał pracy, zapraszam serdecznie.
<clears throat> Norman, chciałbyś nam może coś powiedzieć?
Tak, bo to wszystko przez tego konia. Gdyby nie koń, to bym wygrał. Znaczy się, ja bardzo wszystkich przepraszam. Chciałem po prostu pokonać Jamesa.
Jak się okazuje, mały, to był kiepski plan.
Bo odznakę dostanie ten, kto potrafi posługiwać się mapą.
Brawo, braciszku! Naprawdę znasz się na rzeczy!
Ojej, Saro, nie wiedziałem, że mam taką super siostrę.
O nie, a co to ma w ogóle być? Czemu on musi być zawsze najlepszy? Cześć, mam na imię James i mam super mapę.
E, przyjacielu, zdaje się, że trzeba by tu kogoś jeszcze uspokoić.
Bo ja się znam na mapach, za chwilę określę nasze położenie na podstawie mapy.
Dwa pożary piekarników w kawiarence u Bronwyn.
Uwaga, dwa piekarniki palą się w kawiarence u Bronwyn.
Penny, bierz się z Arnoldem Wenus. My jedziemy Jupiterem.
Tak jest, robi się!
Butla pełna, tlen sto procent.
Arnold, odetniesz zasilanie, dobrze? Penny, polecisz gasić pożar na górze.
Tak jest, robi się! Zasilanie odcięte.
Bardzo dziękujemy!
Sam, popatrz, udało się! W końcu wykiełbasiłem się z tego stroju! Jestem gotów, mogę brać się za pożar!
Przykro mi, ale się spóźniłeś. Już po pożarze.
Nie, to jeszcze nie koniec. Jak to? Bo ja też wstawiłam u nas w domu sporo pizzy i ustawiłam maksymalną temperaturę. O nie! Jeśli u niej też się pali!
Spokojnie! Elvis na ratunek!
Butla pełna, tlen sto procent.
Zasilanie odcięte.
Bardzo wszystkich przepraszam. To ja zmusiłem dziewczyny, żeby wsadziły tak dużo do piekarników. Trochę się za bardzo rządziłem.
Trochę?
Posłuchaj, wiem, że chciałeś pomóc dziadkowi, ale należało w tej sytuacji zaczekać na rodziców.
To też moja wina. Powinniśmy ich jednak lepiej pilnować. Co teraz będzie? Przecież taka gala bez jedzenia nie ma sensu!
Słuchajcie, chyba wiem, jak zdobyć coś smacznego na ząb.
Wygląda na to, że pan kapitan w końcu odpuścił sobie twoje jabłka.
Nie, schował się za lodówką.
Jasne. E, o?
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Ojej, wszystko się pali!
Halo, słyszycie? Połóżcie się na podłodze! Połóżcie się!
Szybko, Penny przecież wie, co mówi!
Drzwi zablokowane, dzieci są uwięzione w środku.
Elvis, leć po wąż, dobra? Ja będę wyważał drzwi.
Strażak Sam Jones. Butla pełna, tlen sto procent.
Jesteś gotowy?
Strażak Elvis Cridlington.
Oczywiście.
Butla pełna, tlen sto procent.
Nie ruszajcie się stamtąd! Dobra, po kolei. Łapcie mnie za rękę. Nie podnosić się.
Chodź, Mandy, szybko! Chodź do mnie!
Kochanie, a gdzie nasze dzieci?
Kapitanie, dzieci uratowane. Niech nikt się nie zbliża, dopóki nie opanujemy pożaru.
Nawet nie zdążyłam dopić herbatki.
Wujku Sam, przepraszamy. Prawda jest taka, że tak bardzo chcieliśmy sobie dopiec,
że naraziliśmy wszystkich.
Zapamiętajcie sobie na całe życie. Świeczki trzymamy z dala od wszystkiego, co może się zapalić.
Tak, ze świeczkami trzeba uważać. Widzieliście, jak łatwo zapruszyć ogień?
Kochani, mam coś, co poprawi wam humor. Karmelowe jabłuszka!
Jabłko dla ciebie. I dla ciebie. I dla ciebie. I... No dobrze, proszę bardzo, kapitanie. Wreszcie się pan doczekał.
Ho, ho, ho. Pycha, pycha, pycha!
Gotowość.
Strażak Morris zgłasza gotowość.
Wallaby w pełnej gotowości.
Nie ma się czym denerwować, tak?
No dobrze, zaczynamy przedstawienie.
<laughs> Witajcie, drodzy przyjaciele.
O!
Brawo! Brawo!
Hej, świetnie ci poszło.
O tak, jestem nawet pod sporym wrażeniem. Wiedziałem, że sobie poradzisz. <laughs> Dobra, operacja odwołana, wracać do remizy.
Wiesz, mam nadzieję, że Mike'owi też dobrze pójdzie.
Hej ho, witajcie kochani! Przedstawiam wam nowego członka mojej genialnej kapeli. Oto i on, geniusz strun dwa tysiące! Takie miejsce znam, gdzie przyjaciół wielu mam! Woohoo!
Temu twojemu mistrzowi chyba jednak daleko do Elvisa, co?
Poprawi się, Joe, daj mi tutaj pełną moc! A niech to, niech to, niech. O masz no! Elvis nigdy by czegoś takiego nie zrobił!
Tato, możesz przestać?
Ratunku, niech ktoś dzwoni po strażaka Sama!
Maszyna zwana Geniuszem Strun dwa tysiące wymknęła się spod kontroli i podpaliła scenę.
Uwaga, Geniusz Strun dwa tysiące wymknął się spod kontroli i podpalił scenę!
Elvis, ty i Eli bierzcie Jupitera. Penny, pojedziesz z Arnoldem Wenus. Ja zabieram Merkurego. Eli, Arnold, prowadźcie ludzi w bezpieczne miejsce. Elvis, natychmiast zajmij się zasilaniem. Penny, ty pomożesz mi opanować ogień.
Tak jest, robi się!
Zasilanie odłączone!
Coś czuję, że Geniusz Strun dwa tysiące nie zagra już żadnej solówki.
Uwaga, wszyscy do tyłu!
Tak, y, proszę utrzymać dystans co najmniej pięć i pół metra dla optymalnego bezpieczeństwa.
I już po pożarze!
Alarm, chce pomocy ktoś. Strażak sam to spoko gość.